I witajcie kochani, witajcie. Dziś losowanie kostiumów zebrane z kilku różnych maskarad. Także nie sugerujcie się, że to jest ostatnia. Po prostu zebrałem to w większą całość, żebyście zobaczyli na większej przestrzeni, jak mamy. Także tu mamy 7 losowań. Jedziemy. Ciach. Ulmer. Drugie losowanie. Bum. Iść tak. No, zamieszamy, zamieszamy. Może coś wyjdzie, może coś wyjdzie. Bum. Kolen. No. Przynajmniej można powiedzieć, że 4 gwiazdki, nic poza tym. Ech, to mieszanie chyba też nic nie daje. <laughs> Dobra, zobaczmy. Iść tak po raz kolejny. Już nie ma co mieszać. Walimy tu prosto z mostu. Kaszrek. No mamy dwóch, trzeciego nie będziemy robić. Bane. Azar. Same trójki, kochanie, zobaczcie. 2 razy czwórka. Poza tym same trójki. Także no, słabo. Słabo. No dobra, zobaczymy następnym razem. I jesteśmy, kochani, następne losowania. Zobaczmy sobie, jak tutaj nam pójdzie. Może jakiś ciekawy kostium w końcu nam wpadnie. Ciach. Jakiś dla tych pięciogwiazdkowych, żeby jakieś opcje mieć. Znowu Ulmer. Żeby jakieś opcje mieć, wiecie, dla nich, bo widzicie, na przykład Leonidas, bardzo fajny ten kostium. Przydaje się mocno. Czachow. Na przykład dla tej właśnie Isarni Jahangir, którą mało używam od kiedy Kirill dostał kostium. Sabina. Do dzisiaj jak to oglądamy, kochani, Oberon, większość z tych kostiumów mam zrobioną albo już są zrobione, a prawdopodobnie wszystkie, które się nie powtarzały, o może tak. Dobra, tam był Tejrum, Snycer, Kademon, Kaedmon, przepraszam, Kaedmon, Luxiu. O, przepraszam, ten kostium <laughs> dopiero teraz robię. Ciach, Rigard. Tych Rigardów mam chyba ze trzech zrobionych. A używam jednego. Dobra, zobaczmy, co w skrzyni. 3, 4, 4. No. Nie najgorzej, ale bywało lepiej. <laughs> Także to tyle z tego losowania. No zobaczmy, co będzie w kolejnym. No i witam, kochani, na kolejnym. Tutaj twórcy reklamują Sartanę i reklamują Elenę. Także miejmy nadzieję, że jeden z nich zgarniemy. Renfield. Trójka znowu. Tyrum. Kolejna Luxiu. Kolejny Snycer. No i zobaczmy, co w skrzyneczce. Rękawiczki, smocza kości, fragment meteorytu. Także no, bez szału bym powiedział. No nic, zobaczymy następnym razem, czy będzie lepiej. No i witam Was, kochani. Tym razem twórcy reklamują tutaj Ryszarda i Vivikę. Dla Ryszarda owszem przydałby się kostiumik. Viviki mamy chyba dwa te kostiumy, także już nie potrzebuję. Ale bohater przydałby się do wymianki, także zobaczymy, co nam tu wpadnie. Ciach, iż tak. Powiem Wam, że ostatnio ani z tych losowań, ani z odbiorów z obozu jest naprawdę walen, naprawdę dolina, powiem Wam. Pięciogwiazdkowego bohatera, następny tu Bane. Pięciogwiazdkowego bohatera z obozu odebrałem, nie wiem czy nie, z kilka miesięcy temu chyba, kochani, ostatniego. Kolen. Także zrobiło się z tym naprawdę słabo. No dobra, zobaczmy, kto dalej. Kirill. Już mam dwa kostiumy dla nich, także... No chociaż tego Elkanena dajcie, kurczę, albo coś.
No nic, nie dali, nie dali, nie dali. Także mam nadzieję, że mieliście więcej szczęścia ode mnie, kochani. Zapraszam Was na Discorda, link jest w opisie filmu. Coś te losowania mnie nie lubią zupełnie. Ale tak było od początku tej gry. Trudno. Dzięki za obejrzenie, subskrybujcie, komentujcie i cóż, do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!